Spółki Akcyjnej Unia Tarnów oraz Pawła Pawłowskiego pełniącego funkcję wiceprezesa Zarządu Żużlowej Sportowej Spółki Akcyjnej Unia Tarnów przyjął za ich pośrednictwem od przedstawicieli spółki ZOO Strabag z siedzibą w Pruszkowie Grzegorza Molickiego pełniącego funkcję dyrektora oddziału Kraków spółki ZOO Strabag oraz Piotra Winiarskiego pełniącego funkcję dyrektora finansowego oddziału Kraków tej spółki korzyść majątkową w postaci pieniędzy w kwocie 70 tysięcy złotych w zamian za przychylność dla spółki ZOO Strabag umożliwiającą uzyskanie przez tę spółkę korzystnych decyzji przedstawicieli Urzędu Miasta Tarnowa oraz uprzywilejowanej pozycji w ramach przeprowadzanych przez Urząd Miasta Tarnowa oraz Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich w Tarnowie procedur udzielenia zamówień publicznych w trybie przetargów nieograniczonych na wykonanie robót drogowych, a w konsekwencji wygranie tych przetargów i realizację inwestycji, to jest o przestępstwo z artykułu 228 paragraf 1 Kodeksu Karnego. A także o to, że w okresie od nieustalonego dnia listopada 2011 roku do dnia 27 lutego 2012 roku w Tarnowie, pełniąc funkcję prezydenta miasta Tarnowa, będąc odpowiedzialnym z tytułu zajmowanego stanowiska, w szczególności za gospodarowanie mieniem komunalnym, działając wspólnie i w porozumieniu ze Zdzisławem Musiałem, pełniącym funkcję dyrektora jednostki budżetowej gminy miasta Tarnowa, Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich w Tarnowie, będącego zarządcą dróg publicznych w granicach administracyjnych miasta Tarnowa, odpowiedzialnym z tytułu zajmowanego stanowiska w szczególności za planowanie, budowę, przebudowę, remont, utrzymanie dróg publicznych oraz pełnienie funkcji inwestora, przekroczył przysługujące mu uprawnienia w ten sposób, że działając w celu osiągnięcia korzyści majątkowej przez spółkę ZOO Strabag oraz kapitałowo zależną spółkę ZOO Polski Asfalt Technik w kwocie 976 773 zł 75 groszy doprowadził do zamiany przez Zdzisława Musiała dokumentacji Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich, którą nie miał prawa wyłącznie rozporządzać, w postaci wydanych przez ten organ warunków technicznych przebudowy ulicy Kryształowej w Tarnowie w przekroju ulicznym o koszcie wykonania 1 259 280 zł 15 groszy poprzez zastąpienie jej dokumentacją przebudowy tej ulicy w przekroju drogowym o koszcie wykonania 282 506 zł 40 groszy, działając na szkodę interesu publicznego, łamiąc zasady legalizmu i praworządności, to jest o przestępstwo z artykułu 231 paragraf 2 Kodeksu Karnego, a także o to, że w okresie od dnia 1 marca 2012 roku do dnia 24 lipca 2013 roku w Tarnowie, pełniąc funkcję prezydenta miasta Tarnowa, będąc odpowiedzialnym z tytułu zajmowanego stanowiska, w szczególności za gospodarowanie mieniem komunalnym, działając wspólnie w porozumieniu z Jackiem Kłagą, pełniącym funkcję dyrektora Centrum Usług Ogólnomiejskich w Urzędzie Miasta Tarnowa, do którego zakresu obowiązków należało w szczególności kierowanie i nadzorowanie prac Biura Gospodarki Komunalnej, Biura Miejskiego Inżyniera Utrzymania Miasta, Biura Inżynierii Ruchu Drogowego, Biura Ochrony Środowiska, dbanie o dyscyplinę budżetową Centrum Usług Ogólnomiejskich, efektywne i oszczędne gospodarowanie powierzonymi składnikami majątku oraz przygotowanie i przeprowadzanie postępowań o udzielenie zamówienia publicznego w kierowanej jednostce organizacyjnej we wszystkich trybach przewidzianych ustawą Prawo zamówień publicznych, W krótkich odstępach czasu, w wykonaniu z góry powziętego zamiaru, przekroczył przysługujące mu uprawnienia w ten sposób, że działając w celu osiągnięcia korzyści majątkowej przez pozostającego z nim w bliskich relacjach towarzyskich Wiesława Frysa, prowadzącego działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wezbud Wiesław Frys oraz Usługi Budowlane Wezbud Plus SC W. Frys M. Frys Żurek, wiedząc, że Wiesław Frys dysponuje urządzeniem do wykonywania nawierzchni jezdni i krawężników betonowych w technologii betonowania ślizgowego, doprowadził do zmian w projekcie przebudowy ulicy Głogowej w Tarnowie z nawierzchni z kostki granitowej na nawierzchnię betonową oraz w projektach remontu ulic Rogojskiego w Tarnowie i przebudowy ciągu ulic na osiedlu Westerplatte w Tarnowie z nawierzchni bitumicznych na betonowe, następnie ukierunkowania specyfikacji istotnych warunków zamówień, w szczególności w zakresie rodzaju nawierzchni i technologii ich wykonania, a także opisu wiedzy i doświadczenia wykonawcy poprzez wprowadzenie zapisów zakładających wykonanie jezdni i krawężników w technologii betonowania ślizgowego z wibroprasowaniem oraz przeprowadzenia przez Jacka Kułagę postępowań o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargów nieograniczonych wbrew dyspozycji artykułu 96 ust. 1 ustawy z dnia 29 stycznia 2004 roku Prawo zamówień publicznych oraz paragrafu 14 zarządzenia nr 461/2011 Prezydenta Miasta Tarnowa z dnia 18 listopada 2011 roku w sprawie regulaminu dokonywania zamówień publicznych w Urzędzie Miasta Tarnowa statuujących obowiązek sporządzenia protokołów postępowania o udzielenie zamówienia wraz z dokumentacją związaną z powołaniem komisji przetargowych, oświadczeniami członków komisji o braku konfliktu interesów, otwarciem ofert oraz obrazującą pracę komisji przetargowych po otwarciu ofert i zawierającą rozstrzygnięcie przetargu, czym doprowadził do ograniczenia uczciwej konkurencji, determinując wybór z góry założonego wykonawcy inwestycji, działając w ten sposób na szkodę interesu publicznego, łamiąc zasady legalizmu i praworządności w odniesieniu do następujących postępowań o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego. W zakresie robót budowlanych dla zadania pod nazwą Przebudowa i remont dróg na terenie miasta Tarnowa etap 2, zadanie numer 1 Przebudowa ulicy Głogowej w Tarnowie, w wyniku którego w dniu 22 sierpnia 2012 roku została zawarta umowa o roboty budowlane numer IU pauza UU.721.8.2012 pomiędzy Gminą Miasta Tarnowa, Urzędem Miasta Tarnowa z siedzibą w Tarnowie, a Wiesławem Frysem, prowadzącym działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wezbud Wiesław Frys na kwotę 541 863 zł 52 grosze. W zakresie robót budowlanych dla zadania pod nazwą Przebudowa i remont dróg na terenie miasta Tarnowa etap 1, zadanie numer 8, remont ulicy Rogojskiego w Tarnowie, w wyniku którego w dniu 5 lipca 2013 roku została zawarta umowa o roboty budowlane numer IU pauza UU.7021.1.38.1.2013 pomiędzy Gminą Miasta Tarnowa, Urzędem Miasta Tarnowa z siedzibą w Tarnowie, Wiesławem Frysem, prowadzącym działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wezbud Wiesław Frys na kwotę 368 699 zł 17 groszy, a także w zakresie robót budowlanych dla zadania pod nazwą Przebudowa i remont dróg na terenie miasta Tarnowa etap 2, przebudowa ciągu ulic na osiedlu Westerplatte Niestety na odcinku od Alei Jana Pawła II do ulicy Marynarki Wojennej, Marynarki Wojennej od ulicy Westerplatte do ulicy Obrońców Poczty Gdańskiej, Obrońców Poczty Gdańskiej w Tarnowie, w wyniku którego w dniu 24 lipca 2013 roku została zawarta umowa o roboty budowlane nr IU pauza UU.7021.1.38.2.1.12013 pomiędzy Gminą Miasta Tarnowa, Urzędem Miasta Tarnowa z siedzibą w Tarnowie, a Wiesławem Frysem prowadzącym działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wezbud Plus SC W Frys M Frys Żurek na kwotę 3 044 880 zł 88 groszy. To jest o przestępstwo z artykułu 231 paragraf 2 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 12 Kodeksu Karnego. A także oskarżam Zdzisława Musiała o to, że w okresie od nieustalonego dnia listopada 2011 roku do dnia 27 lutego 2012 roku w Tarnowie, pełniąc funkcję dyrektora Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich w Tarnowie, będącego zarządcą dróg publicznych w granicach administracyjnych miasta Tarnowa, odpowiedzialnym z tytułu zajmowanego stanowiska w szczególności za planowanie, budowę, przebudowę, remont, utrzymanie dróg publicznych oraz pełnienie funkcji inwestora, jako osoba upoważniona do załatwiania w imieniu prezydenta miasta Tarnowa spraw należących do zakresu działania Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich, w tym do wydawania decyzji administracyjnych z zakresu ustawy o drogach publicznych, nie dopełnił swoich obowiązków i przekroczył przysługujące mu uprawnienia, w ten sposób, że działając wspólnie w porozumieniu z pełniącym funkcję prezydenta miasta Tarnowa Ryszardem Ścigałą w celu osiągnięcia korzyści majątkowej przez spółkę z Strabag oraz kapitałowo zależną spółkę z Polski Asfalt Technik w kwocie 976 773 zł i 75 groszy, wbrew procedurę planowania i realizacji inwestycji drogowych usunął dokumentację Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich, którą nie miał prawa wyłącznie rozporządzać w postaci zatwierdzonych przez ten organ warunków technicznych przebudowy ulicy Kryształowej w Tarnowie w przekroju ulicznym o koszcie wykonania 1 259 280 zł i 15 groszy, zastępując ją dokumentacją przebudowy tej ulicy w przekroju drogowym o koszcie wykonania 282 506 zł i 40 groszy, działając na szkodę interesu publicznego, łamiąc zasady legalizmu i praworządności. To jest o przestępstwo z artykułu 231 paragraf 2 Kodeksu Karnego i artykułu 276 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 11 paragraf 2 Kodeksu Karnego. A także Jacka Kułagę o to, że w okresie od dnia 1 marca 2012 roku do dnia 24 lipca 2013 roku w Tarnowie, pełniąc funkcję dyrektora Centrum Usług Ogólnomiejskich w Urzędzie Miasta Tarnowa, do którego zakresu obowiązków należało w szczególności kierowanie i nadzorowanie prac Biura Gospodarki Komunalnej, Biura Miejskiego Inżyniera Utrzymania Miasta, Biura Inżynierii Ruchu Drogowego, Biura Ochrony Środowiska, dbanie o dyscyplinę budżetową Centrum Usług Ogólnomiejskich, efektywne i oszczędne gospodarowanie powierzonymi składnikami majątku, będąc odpowiedzialnym z tytułu zajmowanego stanowiska w szczególności za przygotowanie i przeprowadzanie postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w kierowanej jednostce organizacyjnej we wszystkich trybach przewidzianych ustawą Prawo zamówień publicznych, w tym do powoływania komisji, wykluczenia wykonawcy, odrzucenia oferty, wyboru najkorzystniejszej oferty, a także unieważnienia postępowania, W krótkich odstępach czasu w wykonaniu z góry powziętego zamiaru nie dopełnił swoich obowiązków i przekroczył przysługujące mu uprawnienia w ten sposób, że działając wspólnie i w porozumieniu z pełniącym funkcję publiczną prezydenta miasta Tarnowa Ryszardem Ścigałą w celu osiągnięcia korzyści majątkowej przez Wiesława Frysa prowadzącego działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wezbud Wiesław Frys oraz Usługi Budowlane Wezbud Plus SCW Frys M. Frys Żurek, wiedząc, że Wiesław Frys pozostaje w bliskich relacjach towarzyskich z Ryszardem Ścigałą oraz dysponuje urządzeniem do wykonywania nawierzchni jezdni i krawężników betonowych w technologii betonowania ślizgowego, spowodował dokonanie zmian w projekcie przebudowy ulicy Głogowej w Tarnowie z nawierzchni z kostki granitowej na nawierzchnię betonową oraz projektach remontu ulicy Rogoyskiego w Tarnowie i przebudowy ciągu ulic na osiedlu Westerplatte w Tarnowie z nawierzchni bitumicznych na betonowe. Następnie ukierunkował specyfikację istotnych warunków zamówień, w szczególności w zakresie rodzaju nawierzchni i technologii ich wykonania, a także opisu wiedzy i doświadczenia wykonawcy, wprowadzając zapisy zakładające wykonanie <clears throat> jezdni i krawężników w technologii betonowania ślizgowego z wibroprasowaniem, przeprowadzając postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargów nieograniczonych wbrew dyspozycji artykułu 96 ust. 1 ustawy z dnia 29 stycznia 2004 roku Prawo zamówień publicznych oraz paragrafu 14 zarządzenia nr 461 przez 2011 Prezydenta Miasta Tarnowa z dnia 18 listopada 2011 roku w sprawie regulaminu dokonywania zamówień publicznych w Urzędzie Miasta Tarnowa, nie sporządzając protokołów postępowania o udzielenie zamówienia wraz z dokumentacją związaną z powołaniem komisji przetargowych, oświadczeniami członków komisji o braku konfliktu interesów, otwarciem ofert oraz obrazującą pracę komisji przetargowych po otwarciu ofert i zawierającą rozstrzygnięcie przetargu, czym doprowadził do ograniczenia uczciwej konkurencji, determinując wybór z góry założonego wykonawcy inwestycji, działając w ten sposób na szkodę interesu publicznego, łamiąc zasady legalizmu i praworządności w odniesieniu do następujących postępowań o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego. W zakresie robót budowlanych dla zadania pod nazwą Przebudowa i remont dróg na terenie miasta Tarnowa, etap 2, zadanie numer 1, przebudowa ulicy Głogowej w Tarnowie, w wyniku którego w dniu 22 sierpnia 2012 roku została zawarta umowa o roboty budowlane nr IU pauza UU 721.8.2012 pomiędzy Gminą Miasta Tarnowa, Urzędem Miasta Tarnowa z siedzibą w Tarnowie, a Wiesławem Frysem, <coughs> prowadzącym działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wezbud Wiesław Frys na kwotę 541 863 zł i 52 grosze. W zakresie robót budowlanych dla zadania pod nazwą Przebudowa i remont dróg na terenie miasta Tarnowa etap 1, zadanie numer 8, remont ulicy Rogoyskiego w Tarnowie, w wyniku którego w dniu 5 lipca 2013 roku została zawarta umowa o roboty budowlane nr IU pauza UU.7021.1.38.1.1.2013 pomiędzy Gminą Miasta Tarnowa, Urzędem Miasta Tarnowa z siedzibą w Tarnowie, a Wiesławem Frysem prowadzącym działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wezbud Wiesław Frys na kwotę 368 699 zł 17 groszy. W zakresie robót budowlanych dla zadania pod nazwą Przebudowa I remont dróg na terenie miasta Tarnowa etap 2, przebudowa ciągu ulic na osiedlu Westerplatte, Westerplatte na odcinku od Alei Jana Pawła II do ulicy Marynarki Wojennej, Marynarki Wojennej od ulicy Westerplatte do ulicy Powstańców Poczty, Obrońców Poczty Gdańskiej, Obrońców Poczty Gdańskiej w Tarnowie, w wyniku którego w dniu 24 lipca 2013 roku została zawarta umowa o roboty budowlane nr IU pauza UU.7021.1.38.2.1.12013 pomiędzy Gminą Miasta Tarnowa, Urzędem Miasta Tarnowa z siedzibą w Tarnowie, a Wiesławem Frysem prowadzącym działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wesbud Plus SCW Frys M Frys Żurek na kwotę 3 044 880 zł 88 groszy. To jest o przestępstwo z artykułu 231 paragraf 2 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 12 Kodeksu Karnego, a także Wiesława Frysa o to, że w bliżej nieustalonym czasie w okresie od sierpnia 2010 roku do grudnia 2011 roku w Tarnowie, prowadząc działalność gospodarczą pod nazwą Usługi Budowlane Wesbud Wiesław Frys oraz Usługi Budowlane Wesbud Plus SC W Frys M Frys Żurek, złożył obietnicę udzielenia korzyści majątkowej w postaci motocykla Harley Davidson o wartości nie mniejszej niż 30 tysięcy złotych Zdzisławowi Musiałowi, pełniącemu funkcję publiczną dyrektora Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich w Tarnowie, będącemu zarządcą dróg publicznych w granicach administracyjnych miasta Tarnowa, odpowiedzialnym z tytułu zajmowanego stanowiska w szczególności za planowanie, budowę, przebudowę, remont, utrzymanie dróg publicznych oraz pełnienie funkcji inwestora jako osoba upoważniona do załatwiania w imieniu prezydenta miasta Tarnowa spraw należących do zakresu działania Tarnowskiego Zarządu Dróg Miejskich. W związku z pełnieniem tej funkcji publicznej, w zamian za zapewnienie jego przychylności w zakresie zlecania wykonania robót budowlanych przedsiębiorstwom Usługi Budowlane Wesbud Wiesław Frys oraz Usługi Budowlane Wesbud Plus SCW Frys M Frys Żurek w ramach inwestycji drogowych planowanych i realizowanych w granicach administracyjnych miasta Tarnowa przez Gminę Miasta Tarnowa oraz Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich w Tarnowie, to jest o przestępstwo z artykułu 229 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Pod nadzorem prokuratora okręgowego w Krakowie przeprowadzone zostało śledztwo przeciwko podejrzanym Ryszardowi Ścigale, Bogdanowi Gurgulowi, Pawłowi Pawłowskiemu, Zdzisławowi Musiałowi, Jackowi Gładze oraz Wiesławowi Frysowi. Przedmiotowe postępowanie zainicjowano w oparciu o materiały wyłączone ze śledztwa sygnatura 6D 104/10 przez SP prowadzonego przez Delegaturę Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Krakowie dotyczącego zmów przetargowych naruszających interesy majątkowe właścicieli mienia objętego przetargami publicznymi na wykonanie robót drogowych. Ujawnione okoliczności potwierdziły podejrzenie, że w ramach realizowanych przez Gminę Miasta Tarnów w latach 2010-2013 inwestycji, a w szczególności inwestycji drogowych, dochodziło do nieprawidłowości w zakresie procedur przetargowych. Zgromadzone dowody uzasadniły twierdzenie, że nieprawidłowości te wynikały z przekroczenia oraz uprawnień oraz niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych, w tym prezydenta miasta Tarnowa oraz sprawujących kierownicze funkcje w tarnowskich strukturach samorządowych. Na podstawie zgromadzonych dowodów stwierdzono ponadto, że kontakty pomiędzy przedstawicielami gminy miasta Tarnów i przedstawicielami spółki z Strabag realizującej na terenie Tarnowa wielomilionowe zamówienia w zakresie robót drogowych miały charakter korupcyjny.
Na podstawie całokształtu zgromadzonego w toku śledztwa materiału dowodowego, a w szczególności zabezpieczonej obszernej dokumentacji, w tym m.in. wyniku przeszukań, dokumentacji przekazanej przez Urząd Miasta Tarnowa, historii rachunków bankowych, wykazu połączeń telefonicznych, a także zeznań i wyjaśnień świadków oraz podejrzanych oraz zasięgniętych opinii biegłych z zakresu informatyki śledczej, z zakresu daktyloskopii, z zakresu badania pisma ręcznego i podpisów, z zakresu zamówień publicznych, opinii instytucji naukowej z zakresu budowy dróg, stwierdzono następujący stan faktyczny. W latach 2008-2012 spółka z o.o. Strabag z siedzibą w Pruszkowie należąca do grupy kapitałowej koncernu Strabag SF w Wiedniu, którego przedmiotem działalności jest m.in. budowa dróg, sukcesywnie wypracowywała pozycję dominującą na rynku robót drogowych na terenie miasta Tarnowa, realizując wielomilionowe kontrakty na rzecz podmiotów komunalnych. W kontaktach z przedstawicielami władz miasta Tarnowa, w tym również z pełniącym funkcję prezydenta miasta Ryszardem Ścigałą, spółkę z o.o. Strabag reprezentowali Grzegorz Molicki, pełniący funkcję dyrektora oddziału Kraków tej spółki, oraz Piotr Winiarski, pełniący funkcję dyrektora finansowego oddziału Kraków. Grzegorz Molicki i Piotr Winiarski, wiedząc, że przedstawicielom lokalnych władz samorządowych w Tarnowie zależy na zapewnieniu finansowania Miejskiego Klubu Żużlowego Unia Tarnów, Żużlowa Sportowa Spółka Akcyjna, zdecydowali w 2009 roku o podjęciu współpracy z tym klubem w ramach sponsoringu. Nie bez znaczenia pozostawał również fakt, że prezydent miasta Ryszard Ścigała był zdeklarowanym kibicem klubu. Wspieranie finansowe Unii Tarnów przez spółkę z o.o. Strabag trwało do 2012 roku i opiewało na łączną kwotę 1 876 000 złotych. Efektem rozpoczęcia sponsorowania klubu zgodnie z przyjętym przez spółkę Strabag planem była zmiana charakteru kontaktów pomiędzy przedstawicielami tego podmiotu a prezydentem miasta Tarnowa Ryszardem Ścigałą. Dotychczasowe relacje stricte biznesowe nabrały dodatkowo charakteru nieformalnego. Była to przemyślana strategia spółki zmierzająca do zacieśnienia relacji z władzami miasta, które w założeniu miały ułatwić uzyskiwanie zleceń na realizację kolejnych miejskich inwestycji drogowych. Potwierdzeniem tego są m.in. zeznania Piotra Winiarskiego, cytat. Uznaliśmy to za dobrą inwestycję w kontakty z lokalnymi władzami i wizerunek Strabag. Analizując propozycję sponsorowania Unii Tarnów, stwierdziliśmy wspólnie z Grzegorzem Molickim, że stosunkowo niewielkie nakłady finansowe pozwolą nam na uzyskanie dobrej pozycji w Tarnowie, a co za tym idzie pojawiła się szansa na zwiększenie udziału Strabag w rynku budowlanym w Tarnowie. Wychodziliśmy z założenia, że sponsorowanie tego klubu pozwoli nam uzyskać przychylność lokalnych władz i na pewno nam nie zaszkodzi. Z drugiej strony mieliśmy świadomość, że odrzucenie przez nas propozycji sponsorowania Unii Tarnów spowoduje, że znajdzie się inna firma, która skorzysta z tej propozycji i zagwarantuje sobie dobre kontakty z władzami Tarnowa. Obawialiśmy się, że może to być jakaś firma stanowiąca dla nas konkurencję. Nie mogliśmy sobie pozwolić, aby w ten sposób uzyskała nad nami przewagę w tarnowskim magistracie. Mówiąc o przewadze w tarnowskim magistracie, mam na myśli dobre kontakty z urzędnikami, które gwarantują dobrą atmosferę przy załatwianiu spraw związanych z przetargami i przychylność. Przyjmując propozycję sponsorowania Unii Tarnów, chodziło nam także o ograniczenie dostępu konkurencyjnych firm do bliższych, nieformalnych kontaktów z władzami Tarnowa. Ja mogę powiedzieć, że decydując się na sponsorowanie Unii Tarnów, nie chodziło nam jako przedstawicielom Strabag o wspieranie sportu. Nam zależało jedynie na zagwarantowaniu sobie dobrego odbioru w tarnowskim magistracie, w tarnowskim zarządzie dróg miejskich i u prezydenta Ścigały.
Realia tej współpracy oddaje relacja ówczesnego wiceprezesa zarządu Żużlowej Sportowej Spółki Akcyjnej Unii Tarnów Pawła Pawłowskiego, który w swoich wyjaśnieniach stwierdził wprost, cytat: Nie było to jednak tak, że spotykaliśmy się, od razu podpisywana była umowa reklamowa, tylko Molicki z Winiarskim zazwyczaj warunkowali podpisanie umowy, dyktując termin, kiedy ta umowa będzie podpisana, mówiąc, że jeszcze nie rozstrzygnął się jakiś przetarg, który mógłby im otworzyć furtkę do tego, żeby uzyskać zgodę przełożonych na przelanie pieniędzy dla klubu. Wyglądało tak naprawdę w ten sposób, że my podpisywaliśmy umowę reklamową, a Molicki i Winiarski mówili, że pieniądze będą, jak oni wygrają przetarg, choć nie mówili konkretnie, o jaki przetarg chodzi. Oni już używali tylko takiego określenia jeden etap, dwa etap, trzeci etap. I z tego, co się orientuję, to wiązało się chyba z łącznikiem autostradowym w Tarnowie i przebudową ulicy Mostowej. W każdym razie wyglądało to tak, że jak Molicki z Winiarskim osiągnęli to, od czego warunkowali realizację umowy sponsoringowej, ja mogę się domyśleć, że chodziło o pozytywne zakończenie przetargów, to przekazywali obiecane wcześniej pieniądze dla klubu. Oni oczywiście wprost nie mówili, że dają pieniądze dlatego, że wygrali przetarg, ale to wynikało z całego kontekstu. Zwłaszcza, że zanim przekazali te pieniądze, to wprost używali takiego argumentu, że jeszcze nie mogą dać, bo przetarg nie jest rozstrzygnięty. Wyrazem tak wypracowanych relacji były m.in. nieformalne porozumienia zawierane pomiędzy Grzegorzem Molickim, Piotrem Winiarskim a władzami miasta Tarnowa z Ryszardem Ścigałą na czele. Polegały na tym, że spółka z Strabag, uczestnicząc w przetargach organizowanych przez tarnowskie jednostki komunalne, składała oferty przewyższające kwoty, jakie zamawiający pierwotnie zamierzał przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia. Istotą porozumienia było to, że władze miasta pomimo istnienia podstawy prawnej do unieważnienia przetargów nie czyniły tego, a zwiększały kwoty przeznaczone na realizację inwestycji drogowych, dostosowując je do wysokości ofert spółki z Strabag, przyczyniając się do zwiększenia zysków tego podmiotu. W ramach rekompensaty za tak rozumianą przychylność przedstawiciele spółki deklarowali wykonanie w ramach konkretnego przetargu dodatkowych prac nieobjętych tym postępowaniem o udzielenie zamówienia, przy czym wartość tych prac nie stanowiła jedynie ułamek kwoty, jaką zwiększano budżet inwestycji. W tym zakresie znamienne są złożone w toku śledztwa zeznania Piotra Winiarskiego. Cytat. Pomimo tego, że budżet inwestycji był niższy niż oferta Strabag, w rozmowach z prezydentem Ścigałą uzgadnialiśmy, jakie roboty wykonujemy nieodpłatnie w zamian za dołożenie przez miasto środków do budżetu inwestycji, tak aby był zgodny z ofertą złożoną przez Strabag. Nie zdarzyło się, aby prezydent Ścigała unieważnił przetarg, w którym oferta Strabag przewyższała budżet inwestycji. W taki sposób doszło m.in. do zawarcia umów na realizację budowy przejścia podziemnego pod ulicą Mickiewicza w Tarnowie oraz etapu 2 do 4 budowy połączenia autostrady A4 węzłem Krzyż z drogą wojewódzką nr 977. Sponsorując Unię Tarnów, żużlową sportową spółkę akcyjną, Grzegorz Molicki i Piotr Winiarski nawiązali kontakty z Bogdanem Gurgulem, pełniącym funkcję prezesa zarządu klubu, oraz jego zastępcą Pawłem Pawłowskim. Przy czym znajomość z Bogdanem Gurgulem miała o tyle istotne znaczenie, że pozostawał on w bliskich relacjach z prezydentem miasta Tarnowa Ryszardem Ścigałą. Bogdan Gurgul i Ryszard Ścigała współpracowali ze sobą jeszcze przed objęciem przez Ryszarda Ścigałę funkcji prezydenta miasta Tarnowa w 2006 roku, kiedy pełnił on funkcję prezesa zarządu Zakładów Azotowych w Tarnowie Mościcach S.A.
Wówczas Bogdan Gurgul pełnił funkcję członka Rady Nadzorczej tej spółki. Rodziny Bogdana Gurgula i Ryszarda Ścigały wspólnie spędzały wakacje. W toku śledztwa Bogdan Gurgul stwierdził wprost, cytat: nie było też tajemnicą, że my od wielu lat ze Ścigałą znaliśmy się, wielokrotnie wspólnie wyjeżdżaliśmy na wakacje. Ostatnio w roku 2010 i 2011 byliśmy wspólnie nad polskim morzem na Półwyspie Helskim. Kolejnym elementem strategii realizowanej przez przedstawicieli Strabag spółki z o.o. było podjęcie działań o podłożu korupcyjnym. Ich realizacja stała się natomiast możliwa właśnie dzięki wypracowanym uprzednio bliskim relacjom opartym na wzajemnym zaufaniu. W okresie letnim 2010 roku podczas jednego ze spotkań pomiędzy Bogdanem Gurgulem, Pawłem Pawłowskim, Grzegorzem Molickim i Piotrem Winiarskim ustalono, że spółka z o. Strabag jest w stanie przekazać gotówkę Ryszardowi Ścigale w celu podtrzymania dotychczasowych dobrych relacji pomiędzy prezydentem miasta i przedstawicielami spółki. Na tym etapie uzgodnień nie padła jeszcze konkretna kwota. Natomiast z relacji Bogdana Gurgula wynika, że cytat: ja wyobrażałem sobie, że to może być kwota kilkudziesięciu tysięcy złotych. Bogdan Gurgul zaproponował swoje pośrednictwo w przekazaniu gotówki Ryszardowi Ścigale, twierdząc, że pieniądze te będą stanowiły nieformalne wsparcie finansowe rozpoczynającej się kampanii wyborczej Ryszarda Ścigały. Był to okres poprzedzający wyznaczone na dzień 21 listopada 2010 roku wybory wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, w których miał zamiar kandydować Ryszard Ścigała. Przedstawicielom spółki Strabag zależało na reelekcji urzędującego prezydenta miasta. Jak zeznał w toku śledztwa Grzegorz Molicki, przekazanie tych środków miało pozwolić traktować Strabag w sposób przychylny przez prezydenta Ścigałę, zapewniając bezpośredni dostęp do urzędników zajmujących się organizacją przetargów, jak i realizacją inwestycji budowlanych oraz, cytat, nie robienie przeszkód na przykład w trakcie realizacji robót i przy odbieraniu prac. Z kolei Piotr Winiarski zeznał w tym zakresie, że cytat: uznaliśmy, że przekażemy te pieniądze, ponieważ zależało nam na dobrych relacjach z prezydentem Ścigałą. Wiedzieliśmy w zasadzie, że on wygra te wybory samorządowe, bo wskazywały na to sondaże przedwyborcze. My jako dyrekcja oddziału krakowskiego Strabag nie mogliśmy sobie pozwolić w tej sytuacji na odmowę Gurgulowi. Obawialiśmy się, że odmowa mogłaby spowodować zmianę bardzo pozytywnego nastawienia prezydenta Ścigały do spółki Strabag, co spowodowałoby pogorszenie pozycji Strabag na rynku tarnowskim i pogorszenie relacji z Urzędem Miasta Tarnowa. Zależało nam na utrzymaniu dobrych relacji ze Ścigałą, bo to ułatwiało nam funkcjonowanie w Tarnowie i realizowanie zleceń samorządowych. Ponadto zeznał on, że cytat, tak naprawdę w przedziale kosztów pomiędzy jednorazowo 25 tysięcy złotych a 100 tysięcy złotych każdy był akceptowalny dla utrzymania dobrych relacji z przedstawicielami miasta Tarnowa. Ilość transzy nie miała dla nas znaczenia, bo to naprawdę w świetle naszych obrotów było niemal niezauważalne i można było spokojnie przykleić do kilku stanowisk kosztów, w szczególności tam, gdzie były pozycje trudno policzalne, np. małe kontrakty i bieżące utrzymanie. W nieustalonym dniu 2010 roku, przed dniem 9 września 2010 roku, Bogdan Gurgul spotkał się z Ryszardem Ścigałą na terenie stadionu żużlowego Unii Tarnów. W trakcie rozmowy przeprowadzonej na osobności przedstawił mu wyniki ustaleń, jakie poczynił z Grzegorzem Molickim i Piotrem Winiarskim w zakresie przekazania gotówki prezydentowi. Ryszard Ścigała zaakceptował poczynione ustalenia i jednocześnie uzgodnił z Bogdanem Gurgulem, że w tej sprawie nie będzie spotykał się bezpośrednio z Molickim i Winiarskim, a odbiór pieniędzy odbędzie się za jego pośrednictwem. Ryszard Ścigała chciał uniknąć bezpośredniego odbioru pieniędzy od przedstawicieli spółki Strabag. Gwarantowało to pośrednictwo Bogdana Gurgula, którego darzył zaufaniem.
Takie rozwiązanie zapewniało dyskrecjonalny charakter podejmowanych działań i jednocześnie utrudniało ujawnienie faktycznej relacji łączącej przedstawicieli spółki Strabag z Ryszardem Ścigałą. Z samej istoty koncepcji przekazania gotówki Ryszardowi Ścigale wynikało w sposób oczywisty, że nie mogło to odbyć się oficjalnie, niezbędne więc było wyprowadzenie gotówki ze spółki Strabag pod fikcyjną pozycją kosztową. Cel ten został osiągnięty poprzez wykorzystanie przez Grzegorza Molickiego i Piotra Winiarskiego mechanizmu polegającego na wystawianiu przez ich zaufanego podwykonawcę Jacka Skoczenia, prowadzącego działalność gospodarczą pod nazwą Przedsiębiorstwo Budowlano-Remontowe Skobud Jacek Skoczeń w Krakowie, fikcyjnych faktur. Na ich podstawie z kasy spółki Strabag przelewane były środki pieniężne na rachunek bankowy przedsiębiorstwa Jacka Skoczenia prowadzony przez oddział korporacyjny Brebank S.A. w Krakowie przy ulicy Augustiańskiej 15. Następnie Jacek Skoczeń gotówkę z tego tytułu przekazywał przedstawicielom spółki Strabag lub wskazanej przez nich osobie. W toku postępowania przygotowawczego Jacek Skoczeń potwierdził funkcjonowanie opisanego wyżej mechanizmu, stwierdził on jednak, że nie miał świadomości, na jaki cel przeznaczona jest gotówka. Z jego zeznań wynika, że jedną z tego rodzaju faktur była wystawiona w imieniu PBR Skobud Jacek Skoczeń na rzecz Strabag spółka z o.o. faktura nr 09/09/2010 z dnia 9 września 2010 roku opiewająca na kwotę 75 457 zł brutto, to jest 61 850 zł netto. Z ustaleń śledztwa wynika, że wskazany mechanizm wyprowadzania pieniędzy ze spółki Strabag przy udziale Jacka Skoczenia stosowany był wielokrotnie. Poziom wzajemnego zaufania pomiędzy Jackiem Skoczeniem a Grzegorzem Molickim i Piotrem Winiarskim był bardzo wysoki. Dowodzić tego może sytuacja, do jakiej doszło z udziałem tych osób w ramach zmowy przetargowej w związku z publicznym przetargiem nieograniczonym ogłoszonym w dniu 8 marca 2010 roku przez Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich w Tarnowie na wykonanie zadania pod nazwą Budowa połączenia autostrady A4 węzeł Krzyż z drogą wojewódzką nr 977 etap czwarty. Nieoficjalne porozumienie między nimi doprowadziło do uzyskania z tego tytułu korzyści majątkowej w kwocie 4 399 712 zł 11 groszy, którą podzielili się według wcześniej uzgodnionego planu. W dniu 27 października 2010 roku na prośbę Piotra Winiarskiego Jacek Skoczeń przekazał Pawłowi Pawłowskiemu wyprowadzoną w ten sposób ze spółki Strabag gotówkę w kwocie 50 tysięcy złotych przeznaczoną dla prezydenta Ryszarda Ścigały. Odbyło się to na parkingu Centrum Handlowego M1 w Krakowie przy Alei Pokoju 67. Spotkanie to poprzedzone zostało kontaktami telefonicznymi pomiędzy Pawłem Pawłowskim i Jackiem Skoczeniem w celu uzgodnienia czasu i miejsca przekazania gotówki. Jak wynika z analizy tych połączeń, w dniu 27 października 2010 roku w godzinach od 8:22 do 15:13 Paweł Pawłowski 11 razy inicjował połączenia telefoniczne z Jackiem Skoczeniem. Czas trwania dwóch spośród tych połączeń, a to inicjowanych o godzinie 9:05 czas trwania 1 minuta 30 sekund i o godzinie 15:13 czas trwania 2 minuty 4 sekundy, wskazuje, że wówczas doszło do rozmów pomiędzy Pawłem Pawłowskim i Jackiem Skoczeniem. Czas trwania pozostałych połączeń od 2 do 5 sekund wskazywać może, że były to próby kontaktu. Należy jednak podkreślić, że w toku śledztwa zdołano w tym zakresie zabezpieczyć jedynie rejestr połączeń wychodzących wykonanych za pośrednictwem telefonów służbowych Pawła Pawłowskiego i Bogdana Gurgula. Nie jest zatem obecnie możliwe jednoznaczne stwierdzenie, czy były to jedyne tego dnia kontakty telefoniczne pomiędzy wskazanymi osobami. Należy również zauważyć, że analiza przedmiotowego wykazu połączeń telefonicznych Pawła Pawłowskiego ujawniła, że bezpośrednio po ostatniej z rozmów Pawła Pawłowskiego z Jackiem Skoczniem O godzinie 15:13 doszło do połączenia telefonicznego pomiędzy Pawłem Pawłowskim i Piotrem Winiarskim. Godzina 15:18, czas trwania 11 sekund, co uzasadnia tezę, że połączenie to odbyło się w obecności Jacka Skoczenia bądź bezpośrednio po spotkaniu z nim celem potwierdzenia przekazania przesyłki. Ponadto analiza historii rachunku bankowego prowadzonego w oddziale korporacyjnym BRE Bank S.A. w Krakowie przy ulicy Augustiańskiej 15 ujawniła, że w dniu 27 października 2010 roku na rachunek PBR Skobud Jacek Skoczeń wpłynęły środki pieniężne ze spółki ZO Strabag w łącznej kwocie 77 886 zł 43 grosze. Także tego dnia z rachunku Jacka Skoczenia prowadzonego przez ten sam oddział korporacyjny BRE Bank w Krakowie przy ulicy Augustiańskiej 15 wypłacona została gotówka w kwocie 55 tysięcy złotych. Ustalenia śledztwa pozwoliły na precyzyjne odtworzenie chronologii zdarzeń, jakie miały miejsce w dniu 27 października 2010 roku. Tego dnia Paweł Pawłowski wspólnie z Bogdanem Gurgulem przyjechali do Krakowa. W czasie, gdy Paweł Pawłowski odbierał pieniądze w opisanych wyżej okolicznościach od Jacka Skoczenia, Bogdan Gurgul uczestniczył w spotkaniu w restauracji hotelu Witek w Modlniczce koło Krakowa z żużlowcem Sebastianem Ułamkiem i jego menedżerem Robertem Jabłońskim. Paweł Pawłowski po zakończonym spotkaniu z Jackiem Skoczeniem udał się do hotelu Witek, skąd wspólnie z Bogdanem Gurgulem pojechali na stadion piłkarski Miejskiego Klubu Sportowego Cracovia S.A. w Krakowie przy ulicy Kałuży. W drodze na stadion Paweł Pawłowski przekazał Bogdanowi Gurgulowi pieniądze odebrane od Jacka Skoczenia, a następnie w towarzystwie Ilony Miszczak i Rafała Balawejdra wspólnie obejrzeli rozgrywany tego dnia mecz piłki nożnej i w późnych godzinach nocnych powrócili do Tarnowa. Następnego dnia, czyli 28 października 2010 roku, Bogdan